Cześć, piękna kobieto. Przychodzę do Ciebie podzielić się moimi refleksjami po wydarzeniu, w jakim brałam udział w dniu wczorajszym, a z którego właśnie wracam. Był to warsztat Spotkanie ze sobą, organizowany przez Agatę Nadolską. Ona prowadzi stronę Tkająca Życie. Zapraszam Cię do zapoznania się z tym, kim jest Agata. Pozwól, że założę okulary, bo świeci słońce. I słuchajcie, to był wspaniały warsztat, na którym wydarzyły się piękne rzeczy. Moją intencją, zgodnie z tytułem, było to, aby spotkać się ze sobą na poziomie głębokim. I muszę przyznać, że moja intencja wypełniła się w sposób przekraczający moje najśmielsze wyobrażenia. Było to spotkanie medytacyjne, służące wymianie, dzieleniu się emocjami, przemyśleniami. Na wszystko była przestrzeń. Na bycie ze sobą, na bycie przy sobie. Było spokojnie, było radośnie, było lekko, ale też bardzo kreatywnie, ponieważ wyszłam z mapą marzeń, którą zawsze chciałam stworzyć, a miałam materiały przygotowane, brystol, nożyczki, kleje, gazety, wszystko, tylko brakowało mi odpowiedniego momentu. I bardzo się cieszę, bo widocznie, czy ja już wiem od dawna, że wszystko się dzieje we właściwym czasie i to, że do tej pory jakiś tam opór był przed tworzeniem tej mapy, czy też było nie po drodze, czy też ciągle było coś ważniejszego, to była historia o tym, że ja miałam tę mapę zrobić tutaj, w tej przestrzeni, u Agaty, z tymi kobietami. Czułam się niesamowicie zainspirowana. Jestem przedumna z mojej mapy marzeń, bo zawarłam tam wszystko, co chciałabym zawrzeć i niech się dzieje. Jestem naprawdę... Sam proces twórczy był dla mnie wielką przyjemnością i to było tak totalnie działanie z intuicji. Niczego nie planowałam, tylko z czucia. Wszystko szło z czucia i dlatego ta mapa jest taka kompletna dla mnie. Zachęcam Cię w ogóle do tworzenia mapy marzeń, o działaniu mapy marzeń podzielę się za jakiś czas, kiedy doświadczę tego sama. Natomiast Chciałabym, aby wybrzmiało w mojej wypowiedzi zupełnie coś innego. Przychodzę do Ciebie, aby powiedzieć Ci, że jeśli woła Ciebie droga rozwoju, czy to będzie rozwój osobisty, czy to będzie rozwój duchowy, będę jeszcze o tym mówić, woła Ciebie to, idź tą drogą. Jeżeli masz okazję wziąć udział w warsztacie, szkoleniu, kursie, coś, gdzie zatrzepocze Ci coś w środku, że chciałabyś tam być, nie wahaj się nawet sekundy, dlatego że nie dość, że dołożysz cegiełkę do poznania samej siebie, do zbudowania jakościowego i pięknego życia, to jeszcze doświadczysz pięknej wymiany energii, doświadczysz przepięknych spotkań z wspaniałymi ludźmi, którzy nigdy nie są na takich warsztatach i szkoleniach przypadkowo i których historie wpłyną na ciebie w zaskakujący sposób. I wartość, jaką wyniesiesz z tych spotkań, ona będzie w tobie raz, że bardzo długo pracować jeszcze długo po zakończeniu, a dwa, że no jest to bezcenna inwestycja w siebie. Jakkolwiek to rozumiesz. W szerokim stopniu. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, to już ich nie miej, tylko inwestuj w siebie, bo to jest najlepsze, co możesz sobie podarować, najlepszy prezent, bezcenny, nieoceniony. I zachęcam Cię do tego, do wyjścia do ludzi, do odwagi, do otwartości, do uważności na siebie, na innych, na swoje ciało, na to, jak czujesz, jak postrzegasz, jak myślisz, na byciu w takiej pozycji obserwatora, który zarówno patrzy na siebie, na świat, na innych ludzi, bez wkręcania się w to wszystko, tylko właśnie z perspektywy obserwującego. To przynosi tyle niesamowitych korzyści i daje tak niesamowite wglądy. Bardzo serdecznie Ci tego życzę. Jeśli czujesz ze mną flow, jeśli inspiruje Ciebie to, co mówię, to zaobserwuj Przestrzenie Mocy po więcej takich inspiracji, a ja się będę z Tobą dzielić wszystkim tym, co mnie niesie, co mnie pomaga, pomogło, co mnie zbudowało. Także życzę Ci wszystkiego dobrego, przesyłam Ci mnóstwo tego pięknego światła, które mnie teraz otacza, tego słońca. Miej miły dzień i pamiętaj, jeśli poczujesz zew, idź tą drogą i nie wahaj się nawet sekundy. Wszystkiego dobrego, pa.